Cześć, witajcie na moim kanale. Mam dzisiaj haula, haula zakupowego, ale vintage i second hand, czyli tak jak zawsze. E, bo dla wszystkich, którzy są tutaj pierwszy raz, ja generalnie nie kupuję rzeczy z sieciówek ani nowych, więc tutaj jeżeli poszukujecie takiego kontentu, to niestety nie będzie, albo bardzo rzadko, w wyjątkowych przypadkach. Natomiast mam nadzieję, że będę w stanie zainspirować Was do poszukiwania z drugiej ręki, bo jest to dobre nie tylko dla ekologii, ale przede wszystkim pozwala nam rozwijać swoją wyobraźnię i swój własny styl. I w związku również z tym chcę Wam powiedzieć, że jestem w trakcie pisania książki Vintageized, która właśnie pomaga Wam zagłębić się w tą tematykę i zachęcam Was do śledzenia mnie tutaj i włączenia dzwonka oraz na Instagramie, ponieważ tam będę na bieżąco Wam mówić moje kroki, postęp tej książki i tak dalej. I planuję tą książkę wydać około lutego, marca i będzie w formie P D F-u, żebyście nie musiały tracić, nie musieli tracić czasu na, na przesyłkę i dostaniecie tą książkę tak od razu. Myślę, że to będzie bardzo dobry start na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a ja nie przedłużam i zaczynamy. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że dla wszystkich tych, którzy nie lubią naturalnych skór, możecie od razu wyłączyć ten filmik, ponieważ będą tutaj naturalne skóry, ale chcę Wam powiedzieć moje zdanie na ten temat. Ja uważam, że rzeczy, które są wykonane ze skóry, z second handu, mimo wszystko są mniejszym, stanowią mniejsze zło niż kupowanie plastikowych nowych rzeczy, czyli po prostu ze sztucznych, sztucznej skóry, ponieważ one są już w obiegu i mogłyby być, by być wyrzucone do, do śmietnika, na wysypisko śmieci, a tak mogę nadal je używać. Też naprawdę posiadam te rzeczy lata i dlatego uważam, że to jest w porządku, jeżeli to nie robię tego kompulsywnie, to chcę powiedzieć. I mam ku temu uzasadnienie. Tak, zakupiłam właśnie tą spódnicę, która jest z pięknej, jest bardzo mięciutka, fajna, miła i jest jak nowa i leży mi dobrze w talii, co jest super. Jedyne co, właśnie ja chcę sobie ją obciąć, bo ta długość, wiem, że jej nie wykorzystam, a mam dużo kozaków i bardzo bym chciała mieć taką właśnie mini przed kolano i tak, taka długość bardzo dobrze mi leży. I powiem Wam szczerze, że żałuję, że nie mam jednej takiej spódnicy ze sobą, właśnie lekko w literę A, bo ona ma idealną długość, żeby mogła sobie porównać, ale spróbuję metodą prób i błędów, mam nadzieję, że nie zepsuję, <laughs> bo to jest wyzwanie i nie myślę, i nie sądzę, że będzie to trudny zabieg. Po prostu po przycięciu tej spódnicy, oczywiście zaznaczeniu długości, tylko sobie zszyję tutaj boki, żeby się nie pruła, a natomiast zostawię wykończenie surowe, a być może podkleję klejem, jeszcze się zastanowię nad tym. W każdym razie spódnica jest firmy I to jest vintage. Po prostu. I bardzo się z niej cieszę, ponieważ mam w swojej kolekcji jedną skórzaną spódnicę, którą bardzo lubię, ale ona już ze starości tak troszkę parcieje i nadal będę ją nosić, bo świetnie wygląda z t-shirtami, z botkami i potwornie wydłuża nogi. Ale są sytuacje, że mimo wszystko potrzebuję ciut dłuższej, nie całkiem długiej, ale tak ciut dłuższej i takiej eleganckiej, bo tamta nie jest już taka, ta jakość um, tej skóry nie jest już tak elegancka, a ta jest bardzo uszanowana, jak nowa i myślę, że będzie i sprawdzi mi się naprawdę na wiele różnych okazji. A tutaj teraz patrzę, że ma takie maleńkie, maleńkie jakieś przy, przetarcie, ale to jest naprawdę nic w porównaniu z całą tą spódnicą. A śliczna jest naprawdę i cieszę się z niej strasznie, bo ja lubię, ja lubię łączyć takie, takie rzeczy i mam je naprawdę na lata. Dopóki mi się nie zmieni figura, to ja nie pozbywam się czegoś, bo już e, jeżeli chodzi o rzeczy, zwłaszcza rzeczy skórzane, bo nie, bo ja mam po prostu taką, takie podejście do tego, że jeżeli już decyduję się na rzeczy skórzane, to muszę mieć je jak najdłużej w swojej szafie. No, nagadałam się. Następnie sukienka, ona nie jest vintage, ale jest pięknie wykonana i powiem Wam, że to jest sukienka, którą prawdopodobnie nałożę na plażę tylko z moim mężem lub na jakąś randkę z nim, ale w domu, bo jest bardzo wyzywająca. Co prawda można byłoby ubrać pod nią albo, zresztą najpierw Wam pokażę, a później opowiem, jaki mam zamiar. Wygląda ona tak, jest cała z koronki, haftowana, prześliczna, bardzo ładnie zrobiona. Pokażę Wam. <laughs> Niestety albo stety jest bardzo dopasowana, nawet nie wiedziałam, że aż tak, bo nie można teraz przymierzać w second handach ani w żadnych sklepach ze względu na koronawirus, ale ja widzę to z takimi wyższymi majteczkami czarnymi i do tego właśnie taką braletkę. Innej opcji nie ma chyba prawdopodobnie. Myślałam, że będzie luźniejsza, wtedy bym ją wykorzystała do spodni po prostu dopasowanych na wierzch jako taka, taka rzecz. No ale fakt faktem jest, że to raczej jest na lato, właśnie na wieczory, na jakąś randkę dla odważniejszych kobiet, właśnie nawet na jakiś koktajl przy, przy plaży. Um, wiem, że jest zima, no ale chcę Wam prze-, przesłać trochę słońca. Co prawda w przyszłym miesią-, w przyszłym tygodniu ma być tak zimno, że mamy nosić kurtki, z czego ja się cieszę, bo mam kurtkę <laughs> i marzę o grzańcu, więc to będzie dobry moment na to. E, także tyle na temat tej sukienki i dla zainteresowanych, jeżeli macie ochotę sobie poszukać gdzieś w second handach na, na stronach internetowych, to jest to Hugo Buscati Collection i rozmiar S, a ja bym powiedziała, że to jest X S. Ja nie, nie sądzę, że to jest S K, bo jest naprawdę dopasowana bardzo ta sukienka. Tak leży, no tight. E, następnie kolczyki bardzo małe, one raczej lądują na sklep, stricte je kupiłam, ale pokazuję Wam właśnie, bo Gdybym nie pokazywała Wam rzeczy na sklep, to nie miałabym Wam czego pokazywać, a wiem, że to bardzo lubicie i to też na pewno Was e, troszkę e, daje Wam relaks. E, no i to jest Givenchy, takie małe klipsiki. Prostej na temat, mam nadzieję, że to widać. Tam jest tylko taki mały znak Givenchy i to wszystko. E, teraz tak, mam płaszcz skórzany, znowu. I powiem Wam szczerze, że bardzo się nad nim zastanawiałam. Chodziłam po tym sklepie w te i we w te, bo też nie był jakiś super tani, ale też nie chodzi o to, czy jest tani, czy nie, tylko się zastanawiałam, czy naprawdę go lubię i czy, czy on mi się do czegoś nada i czy być może nie jest za nudny, bo ja wolę bardziej takie stricte vintage'owe. Jeżeli kupuję coś vintage, to lubię taki styl bardziej, żeby był widać, żeby było widać epokę, dziesięciolecie, ale po prostu pomyślałam, że o ile mam kilka skórzanych kurtek i płaszczy, płaszcza nie mam czarnego. Mam jeden irchowy, mam jedną ala tą kurtkę, którą widzieliście kiedyś, ostatnio pokazywałam, ale to są wszystko takie oversize i bardziej na co dzień, na casual look, ale w zasadzie ja nie mam żadnej kurtki ani płaszcza takiego na eleganckie wyjście. Co prawda nie zdarzają się one często, ale warto mieć coś takiego w swojej szafie mimo wszystko, jeżeli już jest taka okazja. No a ja nie miałam takich płaszczy przez lata, ponieważ no, mieszkałam na Florydzie przez sześć lat, więc ja na przykład wyprowadzając się z Michigan, z takiego klimatu, jak jest w Polsce, to porozdawałam wszystkie rzeczy, no bo nie uważałam, że to mi jest potrzebne, jedynie co zachowałam kilka, kilka takich małych, drobnych przedmiotów. No a tutaj wiadomo, przeprowadzamy się do Portland, więc teraz będzie to potrzebne. No i zdecydowałam się na, tą, na ten płaszcz, dlatego że jest idealny, leży na mnie, nawet Łukasz, mój mąż, jak przymierzyłam, to powiedział, ten płaszcz jest na ciebie szyty. To w ogóle, to, to w ogóle się zdarza rzadko, żebym ja miała na moją drobną sylwetkę, potrafiła znaleźć coś tutaj w Stanach, bo wiadomo, tutaj jest inna rozmiarówka. Więc miałam w ogóle szczęście, że te wszystkie rzeczy, które Wam pokazuję dzisiaj, to udało mi się dostać w moim rozmiarze, że nie kompromisuję rozmiarami. I być może zdejmę tą kamizelkę i nałożę ten płaszcz, żeby Wam pokazać na to. Wiadomo, mogę wyglądać dziwnie, bo to nie jest stricte stylizacja, ale być może to Wam da większe wyobrażenie na temat tego, jak ona, jak ta, jak ten płaszcz leży. No i wygląda on tak. Jest bardzo klasyczny, prosty, ma, jest bardzo ładnie wykonany, jest z Guessa. Nie jest vintage, nie sądzę. Rozmiar X S właśnie i no nie jest na pewno z vintage. I jest śliczny, naprawdę. Jedyne co, myślałam, że te guziczki tutaj, one mogły być bardziej takie w moim stylu, czyli takie nie zaczaski, ale z drugiej strony dlatego, że one są takie mało widoczne i są takie minimalistyczne, to to jeszcze większej elegancji nadaje te, tej kurtce, temu płaszczowi. Więc ja już Wam przymierzam, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy, spróbujmy. O i na przykład chcę Wam pokazać, że mam taką irchową kamizelkę. I ja ją kupiłam, wiecie kiedy?
pięć lat temu już i mam ją nadal i nie zamierzam z niej zrezygnować, bo nie noszę ją co prawda często, zależy od nastroju, ale ona wszędzie ze mną jeździ i ja nie chcę jej oddać, ponieważ właśnie ona jest piękna i myślę, że właśnie jak mam ochotę być bohemian, to, to ją nakładam. Jest bardzo ładnie wyszyta i wszystko. Nie chcę się tłumaczyć, ale po prostu chcę przekazać, bo ja wiem, że niektóre osoby, które zdecydowały nie nosić skóry, są bardzo agresywne. Pamiętam, że kiedyś oglądałam taką dziewczynę, którą, która bardzo mnie zafascynowała tym, co mówi, ale ona z odcinka na odcinek była coraz bardziej agresywna w, ty, w tych przekazach i mi się to bardzo nie podoba, bo nie wierzę w agresję. Nie wierzę w ogóle w to, że w sposób agresywny możemy przekonać kogoś do czegokolwiek. Więc nawet jeżeli na przykład same osobiście nie, nie nosicie skóry, to to jest w porządku, ale ja Was nie atakuję z tego powodu, dlatego uważam, że w drugą stronę też tak powinno być. Ale zgodzę się z tym, że w przypadku kupowania skór, tu muszę powiedzieć, zgodzę się z tym, róbmy to rozważnie, nie kupujmy na umór, nie kupujmy byle jak, zastanówmy się, czy chcemy to mieć na długo w swojej szafie, do czego będziemy to nosić, żeby ten, ten wybór był świadomy, a najlepiej, jeżeli to jest właśnie vintage. I tak, jak... Tak, zdecydowanie muszę powiedzieć, że do tych spodni to wygląda okropnie, ale mam nadzieję, że widzicie to, że ona jest naprawdę, leży super. Tak śmiesznie ma kieszonki, bo tak bardziej tu z przodu. No i można sobie, sobie wywinąć. Ona tutaj ma tak naprawdę takie tylko mm, taki rozpierdzielak. Można to wywinąć tak, ale ja osobiście chyba myślę, że o ile lubię takie mankiety, to myślę, że albo podciągnięty, albo po prostu dłuższy. Chyba jest w tym przypadku fajniejszy i ma świetną klapę taką dużą, że można to całe tak w ten sposób postawić. Myślę, że ekstra. No i jak zapnę, to tak na styk, więc tutaj nie, nie mogę teraz nic zrobić z tym. <laughs> Nie żartuję. Mogę zawsze, bo mogę nosić rozpięte albo mogę z, z, przewiązać luźno takim skórzanym mm, paskiem. Zresztą Wam pokażę, bo chyba mam gdzieś taki. Zdecydowanie można przewiązać to takim paskiem, a jak się chce dla odmiany, albo nawet bardzo takim ozdobnym, na bogato, inny kolor, cokolwiek. Naprawdę możliwości jest dużo, więc naprawdę cieszę się, że, że go zakupiłam i tak jak mówię, dopóki moja sylwetka nie ulegnie zmianie, to będę nosić, będę mieć w swojej szafie tą rzecz do, na bardzo długo, a jeżeli ulegnie zmianie, to podam w dalsze ręce. I dwie marynary, i cieszę się z nich, z jakiegoś powodu ta jedna mi się kojarzy z Lady Dianą, pomimo że ona nosiła raczej takie oversize'owe, to lata osiemdziesiąte, ale bardzo mi się kojarzy z nią. I jeszcze, żeby było śmieszniej, bo wiecie, że ja potrafię się z siebie śmiać, jak na to patrzę, kojarzy mi się trochę z tym facetem z windy, co, co, co stoi zawsze i ten, i windą się podjeżdża w takich luksusowych apartamentach i hotelach. Ale nie zmienia to faktu, że kocham tą marynarkę, bo z jakiegoś powodu mam dużo, a raczej dużo, myślę, że marynarek mam sporo jak na moją kolekcję, bo jest ich około Może pięć, może siedem, ale każda jest kompletnie inna. Uważam, że to jest bardzo dobry element w naszej szafie, zwłaszcza z second handu, bo możemy dostać świetnej jakości marynary za frakcję ceny. I trudno było mi dostać coś, co było w moim stylu i, i, i jakby pasowało do mnie. Aż w końcu ostatnio to jest jakiś szał, dlatego ja myślę, że w podświadomości kupuję więcej tutaj w, w Tampie, ponieważ tu jest jednak większy wybór niż w Portland. Po pierwsze w Portland no, mieliśmy lockdown, więc ja nie kupowałam praktycznie przez pół roku nic. A, a po drugie, mimo wszystko tam są second handy, znaczy vintage shopy, przepraszam, ale nie ma takich, nie wiem, takich unikalnych rzeczy z jakiegoś powodu, nie wiem, trudno mi to określić. W tych vintage shopach specyficznie są, ale ja też poszukuję czegoś innego. Więc dobra, marynara wygląda tak. I to, co chciałam powiedzieć, że ona jest inna niż z, z tymi, które mam w szafie, ponieważ jest właśnie drobna, jest na drobną sylwetkę. Jakoś mi się zachciało drobnego. I kompletnie widzę tą marynarkę, właśnie jakbym miała jeszcze koszulę żabot z żabotem, ale nie mam takiej, nawet poszukuję na, na eBayu, ale może się prędzej czy później pojawi w mojej szafie. I ma takie urocze guziki, tylko złote z czarnym. No i jest tej samej firmy, o której ostatnio Wam mówiłam, z Casper. I to jest dwójka. I już Wam przymierzam. Ja uważam, że wygląda ekstra. Myślę, że jest super. Po prostu jak ją nałożyłam, to mówię, wow, ona jest super. I tak jak mówię, widzę ją właśnie, mam takie z wyższym stanem dopasowane dżiny i do tego mm, szpilki albo adidasy, obojętnie, i śmigam. Juhu, botki, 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 zapomniałam też o tym. <laughs> Tutaj musiałam sobie zszyć pod, poduchy, w sensie, że one były, jedna była rozpruta, ja wczoraj miałam dzień szycia, celowałam różne rzeczy, uzupełniałam guziki, słuchałam sobie sukcesu pisanego szminką, jednocześnie pracowałam. Cieszę się z tego, bo miałam dużo zaległości, ale marynara również jest śliczna, bo właśnie jest taka drobniejsza z tej samej firmy. Zdaje się, że chyba lubimy się z tą firmą, jeżeli chodzi o marynarę. Uważam, że jest turbo, naprawdę tak mi się podoba ten krój, że bajka. I właśnie podoba mi się, że ona jest dopasowana, bo tak jak mówię, o ile ja lubię oversize i nawet takie męskie, męskie, męski sznyt, to tu zerkam właśnie, bo mi się suszą, to, to to jest spoko, ale jakoś ostatnio czuję, że, że chcę drobniej. I tak było ciężko dostać, to, to były, takie miałam, takie miałam w ogóle szczęście, że one były prawie że małe, tak żeby leżały, no myślę, że spoko. Ja się bardzo cieszę. E, no i co? To na tyle. Być może jeszcze nagram, dzisiaj mam dobry flow. Przed chwilą nagrałam, zostałam, bardzo jestem zaszczycona, zostałam zaproszona na taki panel odnośnie ochrony środowiska i ekologii i właśnie opowiadałam tam o tym, dlaczego vintage jest takie ważne. Tak po skrócie oczywiście, w skrócie trochę się jąkałam, będę musiała dużo cięć zrobić, zwłaszcza w jednym miejscu, <laughs> Bo ja nie mam pamięci do cyfr i chciałam być taka ambitna i powiedzieć parę rzeczy i to wtedy jest drama. Ja się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie wbić na mój Instagram, bo tam jestem na bieżąco. Jeżeli macie ochotę zobaczyć filmiki w tym samym temacie lub właśnie odnośnie mm, kreowania kolażu, to zapraszam Was tutaj. Nie zapomnijcie zostawić dzwonka, bo algorytmy są bardzo okrutne. A ja żegnam się z Wami i życzę Wam wspaniałych połowów e, i inspiracji nawet z własnej, z własnej szafy. I co, nie zapomnijcie, jak zawsze, bądźcie mili dla siebie, dla innych oraz dla naszej planety Ziemi. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło. Pa!